Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zaproponuję Państwu przepis na ciasto bez pieczenia. Przepis jest bardzo prosty, z masą budyniową. W masie budyniowej będzie masełko, z tym, że masełka nie będziemy ucierać, tylko do ugotowanego już budyniu dołożę masło i je po prostu rozmieszam. I tak będziemy potrzebowali herbatniki. Takie zwykłe herbatniki petitki. Są w smaku maślanym, ja takie też kupiłam, są też czekoladowe, jakie sobie chcecie, takie kupicie. I musicie też kupić taką ilość odpowiednio do swojej foremki. Będą potrzebne nam trzy warstwy. Moja foremka ma wielkość dwadzieścia pięć na trzydzieści dwa centymetry i mi starczą po prostu dwie, dwa takie opakowania. A zatem herbatniki, śmietana kremówka trzydziestka i taką śmietanę sobie kupcie, którą wiecie, że się ubija. Puszkę masy krówkowej, tu jest akurat y, pół kilo, bo są też mniejsze puszki, ale to jest tak akurat. Oczywiście kostka masła, czyli dwadzieścia deko. I tu mam marmoladę truskawkową. Będziemy potrzebować na jedną warstwę do wysmarowania. Następnie do budyniu pół litra mleka, budyń śmietankowy, ma może być też waniliowy, możecie czekoladowy, ja robię waniliowy, dlatego że będzie y, dżem i ta kremówka. I do budyniu cukier waniliowy. Budyń jest bez cukru, ja tutaj mam cztery duże stołowe łyżki cukru naszykowane i dwie łyżki płaskie mąki pszennej. I na koniec do dekoracji nabitą śmietanę. Mam taki zestaw czekoladek. Ja sobie zużyję takie wiórki. Możecie też zetrzeć czekoladę mleczną czy gorzką, albo posypać na górze kakałem. Też tak może być. I zaczynam. Wyłożymy sobie na spód herbatniki teraz. Tu sobie przytnę.
Trzeba tak ułożyć, żeby było całe dno wyłożone. I teraz na sam dół wykładam masę kajmakową. Ja sobie tak najpierw rozłożę troszkę po całości, żeby mi się potem nie suwały te herbatniki, jak będę smarować. To naprawdę nie jest trudne. Ciasto jest naprawdę bardzo dobre. Efekt końcowy jest powalający. I w wyglądzie, i w smaku. Proszę mi wierzyć. I teraz się staram pomału to rozsmarowywać po całej powierzchni.
Całą puszkę rozsmarowujemy. I gotowe. Teraz układam drugą warstwę i dociskam. Tak, i teraz przygotuję budyń. Teraz sobie włączę grzanie. Zagotuję mleczko. Zostawię tak z sto do stu pięćdziesięciu mililitrów na to, żeby rozpuścić tutaj budyń z tą mąką.
Tak, mleczko się grzeje. Tu wsypuję mąkę, budyń, cukier i cukier waniliowy wsypię od razu do mleka. I mi się cukier zaraz rozpuści, jak się zagrzeje. A tu sobie teraz rozmieszam. Też jest taka mąka ma-, maizena, mondamin. To się dzieciom kiedyś zagęszczało mleczko. Też taką mąkę możecie tutaj dołożyć zamiast pszennej. Chodzi o to, żeby ten budyń był po prostu gęściejszy. Jak się zacznie gotować, ja zmniejszę i wleję tą zawartość. I cały czas teraz mieszam, żeby się grudki nie zrobiły. Teraz znowu trochę zwiększę grzanie.
Już zaczyna gęstnieć. Bardzo ładnie. Teraz znowu zmniejszam. U mnie jest to trójka. Za chwilę pewnie zrobię dwójkę. Cały czas dobrze wymieszać. I jeszcze sobie zmniejszę. Tak. I teraz się gotuje pięć minutek przynajmniej. To ma dosłownie tak pykać tylko. Budyń jest już ugotowany. Ja sobie teraz pokroję masło na mniejsze kawałki i wrzucę do środka. I teraz tak długo będę mieszać, aż masełko się całe rozpuści. Tak, jest ładnie wszystko połączone i teraz wyleję budyń na nasze herbatniki.
Rozprowadzę teraz równomiernie. I teraz wyłożę ostatnią warstwę herbatników. Też dociskając. O, tak fajnie mi wyjdą. Jest. Można jeszcze tutaj tak poupychać.
Do tych dziurek. O. I teraz zostawię, żeby to całkowicie wystygło. Budyń mi przestygł. Teraz sobie posmaruję wierzch marmoladą. Troszeczkę sobie dam do miski tutaj. Dwie, trzy łyżki. Podejrzewam, że chyba mi wystarczy. Tak sobie tylko to rozmieszam trochę, żeby było jednolite. O. Jak są bardzo y, takie twarde marmolady, jeszcze trochę, to możecie dodać troszeczkę wody i też tak jak ja teraz zrobiłam, rozmieszać. To jest raczej miękka, to nie trzeba wody dodawać. I teraz sobie posmaruję po wierzchu. Niedużo, tak tylko, żeby był smak czuć. Jeżeli nie lubicie, żeby tak słodko było, to tu wystarczy od razu ubić śmietanę i wyłożyć. Nie musicie wtedy tego dżemu dawać. Tak. I teraz ubiję śmietanę. I zapomniałam Wam powiedzieć, do śmietany, jak będziemy ubijać, dodam łyżkę cukru, taką czubatą.
Tak, śmietana jest ubita. I teraz to tylko rozsmaruję sobie. Cieniuteńko. To ma być tylko takie zakończenie. Tak jak powiedziałam, jak ktoś lubi dużo śmietany, to może sobie zrobić z dwóch opakowań, ale naprawdę nie trzeba. Tu już jest tyle słodkości. I teraz udekoruję tą posypką czekoladową. Tak jak mówiłam, tu możecie potrzeć czekoladę, posypać kakałem. Naprawdę zależy wszystko od pomysłów. Co sobie wymyślicie, to posypiecie.
Tak, i gotowe. I teraz wstawię jeszcze raz do lodówki. Tak właściwie to powinno być wstawione. Najlepiej zrobić sobie to wieczorem ciasto i tak do rana niech sobie stoi. Ale ja Wam pokażę za dwie godzinki, rozkroję, jak to wygląda. A najlepiej jak zostanie na, tak na noc, na przynajmniej na pięć godzin. To też wystarczy. Żeby to masełko się po prostu y, ścięło, zesztywniało w tym budyniu. Tak, ciasto się chłodziło przez dwie godziny. Ja teraz pokroję i pokażę Wam, jak fajnie wygląda. Proszę bardzo. Fantastyczne. Ono jak przeleży jeszcze całą noc w lodówce, to te herbatniczki na dole będą miękkie całkowicie. Bo teraz jeszcze jest, wyczuwa się, że są takie chrupiące. Ale słuchajcie, ta kompozycja, ten budyń, marmolada, to jest po prostu wszystko i ten kajmak niesamowicie pyszne. Coś wspaniałego. Zachęcam Was do zrobienia tego ciasta. Jest bardzo proste, bardzo pyszne przede wszystkim. Za dzisiaj bardzo dziękuję i zapraszam Was ponownie do następnych moich filmików. Dziękuję, do zobaczenia.